Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj otworzymy sobie paczkę z ikoną Prime. Jako że po takim jednak dosyć dłuższym namyśle stwierdziłem, że do tego mojego składu to naprawdę już praktycznie żadna z tych ikon się nie nada, tym bardziej po tym, jak wjechała fut Birthday. A jeszcze wiecie, drugi skład fut Birthday i tak dalej, natomiast no jedyne co, to mógłbym wziąć tego Carlosa Alberto faktycznie, no bo karta jest kozacka, ale to jest tylko prawoobrońca i naprawdę szczerze mówiąc to nie chce mi się jakoś go brać, nie kusi mnie jakoś w ogóle. I ja już zrobiłem omówienia icon swapów, ale mimo tego jeszcze zobaczymy sobie tak ostatni raz, czy faktycznie tutaj jest coś, co można by wziąć, bo też widziałem pewne recenzje i na przykład słyszałem, jak prosi wybierali sobie Zidana, Baby Zidana, więc to naprawdę, no i też tego Maldiniego, to naprawdę jest całkiem, całkiem elegancka opcja. Muszę to przyznać. Więc tutaj Litmanen, Trezeguet, Gattuso, no to nie jest na mój skład już za 10 milionów, tak. Niedługo wam go pokażę, on jest jeszcze w trakcie przebudowy kolejnej, mimo że już był skompletowany. Puyol nie, Overmars też nie, Gullit Baby też nie, Lampard też nie, Maldini też nie, Opara by the way, uff. Opara, nie trzeba żadnych słów, żeby opisywać tą kartę, nawet na 8 zgrania, uwierzcie mi. Z cieniem oczywiście gram nim. Kaka, no niby tam coś tam by mógł pograć, ale to nie jest to. Dalglish, nie. I wiecie, co ja mam teraz na ataku, uff. W porównaniu do takiego Dalglisha, wiecie, co ja mam teraz na ataku, ale o tym będzie, jak składzik zrobię, patrzcie, ja mam hajsu też, bo pewne rzeczy stwierdziłem, że sprzedam nawet kartę, którą bardzo lubię, żeby kupić kartę, która... Uff, nic nie mówię, ale Rush tak samo, wszystko fajnie, ale nie, do moich obecnych napastników lub do tego, którego będę miał, to nie ma podjazdu. Bergkamp, Riquelme, Maradona też nie. Petit też nie, nie, moje to tyle, lepsze są Cannavaro, Opara, nie, nie, Opara go zjada, Albert, Garrincha, tak jest, dobra, to już się przekonałem. Więc klikamy, paczka ikony Prime i mam tutaj już wszystko, widzicie, porobione, 9 swapów, definitywnie klikamy, no i stało się. Ok, a więc mamy 90 ikon Prime, 89 z nich leci w paczkach, bo nie leci chyba Van Basten, bo on tam coś złego w telewizji powiedział. Coś, jakiś żart był bezsensowny, taki totalnie niegroźny, ale oczywiście EA musiała zachować nieskazitelność wizerunkową. Typowe, piękne, ukochane EA. W każdym razie, na te 89 będziemy liczyć 90. Policzę wam, ile ikon faktycznie byłoby fajną rzeczą u mnie w składzie, bo będziecie bardzo zbulwersowani, ale naprawdę niewiele z nich będzie u mnie fajne w składzie, więc powiedzmy Pele, Maradona, Ronaldo 3. Będę leciał po kolei tutaj. Jaszyn zamiast Van der Sara byłby ulepszeniem. 4. Zidane, nie. Ronaldinho 5. Cruyff 6. Garrincha nie. Mateus 7. Nie wiem, czy dobrze to liczę, czy już nie pomyliłem. <laughs> Gullit 8. Best nie. Ori. Eusebio 9. Carlos Alberto 10. Czyli mamy jakieś 10%, tak? Bla, bla, bla. Butragueño. No fajnie by się nim dryblowało. Powiedzmy, że 11. Cannavaro nie. Mimo że super obrońca to już nie.
Tego mam. To się będzie powoli chyba kończyło. Schmeichel też będzie lepszy od tego Van der Sara, tak? Bo statystyki będzie miał bardziej wymaksowane z tego, co widzę, chociaż może niekoniecznie, ale powiedzmy, że 12. Stoiczką na napastniku nie, to mi już nic nie daje. Dalglish Prime, no jeszcze by się załapał, nie? No powiedzmy, że jakoś bym go tam wkomponował gdzieś może, więc powiedzmy, że 12, Sanchez nie, Blanc, Hagi też już nie jest na mój skład, Desai, Vieira. To jest ciężka sprawa, Vieira jest super, ale z tą zwinnością mam toty, które mają 95 zwinności i będę to bardzo mocno czuł. Powiedzmy, że 13, żeby nie wybrzydzać. Nie wiem, Balaka, nie biorę Balaka, ale Carlos, mam tam toty Robertsona, który na śpedeku gra, więc ciągle nie. To jest chyba 14, o ile się nie pomyliłem. I tutaj już chyba nic i niczego nie znajdziemy, więc 14 ikon. Lehmann 90 też nie. Zola Makelele. On by mógł grać na tej obronie, więc jego mógłbym trafić, on jest troszkę wolny. Ale powiedzmy, że 15 na 90 i Essien. No dobra, no to 16. Ok, 16 ikon naliczyłem. A więc mamy jakieś 18% szans, że poleci nam coś dobrego. Z tym, że widziałem podsumowania trafów z tej paczki z ikoną Prime i to nawet jest bardziej nierównomiernie rozłożone, w sensie to jest jakby taki pack weight, tak, że te lepsze ikony jest jeszcze ciężej trafić, więc może zamiast 18% mam tych procent szans, nie wiem, z 10, więc to na pewno, no to na pewno się nie uda, ale jest jakaś malutka szansa, tak jak mówię, reszta tych ikon nie robi mi różnicy, więc bez przedłużania już dalszego lecimy. Przynajmniej będzie trochę emocji. Zobaczymy, mamy walkout. Zobaczmy, co to będzie. Co to będzie? Holandia? Holandia jest! Napastnik! Van Basten to będzie. Znaczy nie, nie może być Van Basten. Nistelrooy? Van Nistelrooy. Kurde! Ajajaj. Ale była nadzieja, nie? Jakby Cruyffik wjechał. Holy shit. Słuchajcie, chciałem to squicksellować. Był taki plan, żeby squicksellować, ale 92 overall jednak się przyda pod tą przepałkę. Więc bierzemy. Słuchajcie, tyle jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że wam się podobało oglądanie mojego trafu i mojego... Aj, ale byłem podniecony już na tego Cruyffa. No wszystko idealnie, nie? Napastnik Holandia. Dobra, zostawcie łapkę w górę, suba, a ja lecę, trzymajcie się, adios.